Toast za zdrowie. Między ustami a brzegiem pucharu może wiele się zdarzyć. Kropla czerwonego wina może spłynąć ci po twarzy, a mimo to nie poczujesz jego smaku. Zanim przyłożysz kielich do warg, zimny dotyk szkła pobudzi twoje łaknienie, ale kiedy zasmakujesz w słodko-gorzkawym winie, wypijesz go do końca, do dna. Wypijmy więc za swoje zdrowie. Niech wina moc przyniesie nam ukojenie i utopi w nim smutki. Cieszmy się chwilą, póki trwa, bo życie za krótkie jest na żale. Wypijmy jeszcze jeden, aby poczuć wina moc i tę radość, która rozsadza nam serce i zamienia je w płomień. Niech uśpione demony powstaną i zatańczą na naszym grobie. Zanim sięgniemy do dna butelki, zobaczmy, czy głowę mamy na karku, bo od szybkiego picia łatwo można ją stracić, a i rozum się nam poplącze, więc pijmy za zdrowie, byle z umiarem.